Niepozorny design i użytkowy wygląd sprawiły, że znacznie rzadziej można było go rozpoznać jako miecz świetlny. W sercu miecza znajdował się kryształ kyber, który Bridger otrzymał w świątyni Jedi na Lothal. Kryształ był dostrojony do mocy naszego bohatera, a oprócz kryształu miecz został zbudowany z wielu części pochodzących od różnych członków zbuntowanej załogi ducha. Kanan, mistrz Bridgera, posiadał zapasowe części miecza świetlnego, które znalazł w ciągu ostatnich 15 lat. Sabine Wren podarowała obwody modulacyjne i bramę energetyczną. Chopper podarował ogniwo elektryczne. Hera Syndulla również dostarczyła dodatkową technologię opartą na specyfikacji Bridgera, osłonę emitera ostrza, grzbiety uchwytu ręcznego, regulator długości ostrza, aktywator i lufę blastera. Kilka części zostało również potajemnie pozyskanych z zapasów Garazeba Orreliosa. Niekonwencjonalna konstrukcja posiadała podwójne pręty, ponieważ zewnętrzna belka zawierała elementy blastera.